Witajcie, kochani, witajcie. Dzisiaj ja trochę z takim specjalnym programem, gdy chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty. No bo to już, słuchajcie, dzisiaj mamy drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a więc już na rzut beretem przechodzimy do nowego roku. Ja w ogóle, kiedy myślę o roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to czuję się jak na łódce. I ta woda jest, no, ja, na dwoje babka wróżyła, <laughs> czyli albo dla jednych bardzo spokojna i ten rajd łódką jest bardzo przyjemny, albo woda jest naprawdę niespokojna i trudno utrzymać balans na tej łódce, więc będziemy podzieleni właśnie w ten sposób. Woda to oczywiście emocje, uczucia. I co do tej pory osiągnęliśmy? W jakim punkcie indywidualnie i grupowo jesteśmy? To, co widzicie w tle, to oczywiście nasz układ słoneczny, który, którego w centrum tam widzicie jest Słońce jako gwiazda i dookoła mamy osiem planet tutaj. Te cztery pierwsze planety najbliżej Słońca, Merkury, Wenus, Ziemia i Mars, są najmniej w tej chwili istotne. Co jest istotne w dwa tysiące dwudziestym piątym, to to, że te dalsze, największe, najpoważniejsze planety, którym zajmuje kawałek czasu, żeby zmienić położenie, będzie zmieniało znaki. I tu chodzi, i ja tutaj się, kochani, w tym momencie wyłączę, bo ważne jest, żebyście widzieli to, co zechcę Wam przedstawić, co dla Was specjalnie przygotowałam. Taka ciekawostka malutka odnośnie naszej kochanej planety Ziemi. To jest Ziemia. To są właśnie te cztery najbliższe planety do czy od Słońca. I chcę tutaj pokazać, że jako ciekawostka, że w siedemdziesięciu procentach złożona jest z wody. Patrzcie, to tak jak nasz organizm głównie z wody. Więc woda, woda. I doba, dlaczego tutaj jest doba ważna? Dlatego, że te wszystkie planety, które poruszają się wokół Słońca, zajmuje im kawałek czasu. Ale nie tylko poruszają się wokół Słońca te planety, ale także wokół własnej osi. I na przykład Ziemia, Ziemi zajmuje, żeby raz się obrócić wokół własnej osi, dwadzieścia cztery godziny, a wokół Słońca trzysta sześćdziesiąt pięć dni. To jest rok czasu. No, to jest niby ciekawostka, ale wszystko tak naprawdę istotne. Będziemy mówić o tej największej planecie, Jowiszu. Będziemy mówić o Saturnie. Będziemy mówić o... No, najpierw jest, kochani, Uran, <laughs> a później dopiero Saturn. Przepraszam, Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. W tej kolejności. A więc Jowisz. No widzicie, Pluton już dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego wszedł w znak wodnika, więc zaczyna się tu era wodnika. Ludzie, prawda i wolność. O tym już wiecie, bo mówiłam do znudzenia. I tu będzie Pluton w wodniku na dwadzieścia lat, a więc duże zmiany. Jako ciekawostka jeszcze, wiecie co, wrócę na chwilę do tego słońca, bo nie chcę to nawet przeoczyć, skoro jako ciekawostkę mam dla was tutaj do powiedzenia. Ile mil od Ziemi znajduje się Słońce? No, dziewięćdziesiąt trzy miliony mil i zajmuje promieniom słonecznym, by dotrzeć do Ziemi, osiem minut. Więc jeżeli masz promienie słoneczne na swojej buźce, To znaczy, że Słońce wysłało te promienie osiem minut temu. Hmm? Tyle zajmuje czasu. No to jest ciekawostka, to jest w ramie. Ja wam rzucę ten filmik, tylko że on będzie w języku angielskim, kiedy wam to wszystko pięknie wyjaśnię i pokażę. Teraz. Jasne jest, że im dalej planeta jest od Słońca, tym dłużej zajmie jej, żeby okrążyć Słońce. No i teraz możemy śmiało przejść do Jowisza. Największa planeta w systemie słonecznym ma aż siedemdziesiąt dziewięć księżyców, najwięcej. No i uwaga, ta planeta do dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, bo o tym roku mówimy, będzie w znaku Bliźniąt. Czyli wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty piąty, Jowisz jest w Bliźniętach, ale dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego wchodzi w znak Raka. Jowisz, czego dotyka, to poszerza. To jest ważne, bo przynosi szczęście, ale co się dzieje w tym czasie? Poszerza. Więc rak to dom, rodzina, ojczyzna, korzenie, jak to zawsze mówię, matka, uczucia, emocje i ważne poczucie bezpieczeństwa. Więc na pewno będzie ogromnie istotne, by czuć się dobrze we własnym kraju. Ochrona rodzin, kobiet, dzieci będą istotne. Także zdrowe odżywianie. Ludzie będą przykładać większą wagę do tego. Więc ja już widzę jakieś własne produkty z własnej działki, z własnego pola. W P R L-u kiedyś, pamiętam, były rynki, gdzie można było zakupić produkty ze wsi, gdzie się znało, w co ufało, wierzyło. I to będzie ważne teraz. Tak więc wieś, rolnictwo ogromnie będzie istotne.
W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego Jowisz będzie w kwadracie do Saturna i Neptuna, ale już w drugiej połowie trygon, piękny trygon. Ja myślę, że ludzie będą budować domy, odbudowywać, re-, renowacje, przeprowadzki, naprawy i oczywiście ważna rodzina w tym wszystkim będzie bardzo. To wszystko, co wymieniłam, związane ze znakiem raka. A więc jeśli chodzi o planetę Jowisz, ja widzę, że będzie pierwsza połowa pokaże nam sporo, a druga połowa, nasze uczucia, emocje wezmą górę i powiemy, hej, my chcemy tego, co jest dla nas dobre i właściwe. Jowisz w raku czuje się absolutnie wspaniale, więc to będzie cudowna energia. Z góry już się bardzo cieszę. Następnie w tej kolejności, no cóż, mamy Saturn. To jest Saturn i nie piszę tutaj nigdzie Saturn, więc żeby łatwiej było może w tym momencie zróbmy tak. Ok, to jest Saturn, o tym będzie mowa. Saturn ma pięćdziesiąt trzy księżyce jako ciekawostkę. I Saturn, co ja zawsze mówię, srogi nauczyciel życia. Dyscyplina, obowiązkowość, lekcje, także czas i karma. W znaku ryb Saturn jest, ale dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego maja, w zależności od tego, gdzie jesteście, dwadzieścia dwadzieścia pięć, wejdzie w znak barana. Saturn nie czuje się dobrze w baranie, dlatego że Saturn z tym swoim stoickim spokojem podchodzi rozsądnie, odpowiedzialnie i żąda od nas dyscypliny. A tymczasem baran, hej, zapomnij, lecimy do przodu, to jest pierwszy znak, ogień, radykalny znak, um, wszystko, co nie ma sensu, palimy, no bo to znak ognia, <laughs> narympał i po bandzie. No więc już widzicie, jak to razem wygląda. Tutaj chcę także przypomnieć, że węzeł północny jedenastego dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego przechodzi ze znaku barana do ryb.
Więc pytanie będzie na półtora roku, czy zdjąłeś maskę? Czy mówisz prawdę? Czy nie udajesz, że wszystko jest pięknie, ładnie, chociaż tak wcale wewnątrz ciebie nie brzmi? Nie czujesz tego. Teraz będziemy potrzebować słuchać intuicji i ta cała wiedza duchowa, wszystkie moje czytania i webinary, kochani, i są pakiety, naprawdę polecam, bo to będzie bardzo, bardzo istotne. Szczególnie nie wyobrażam sobie kogoś, kto ma słońce ascendent czy księżyc w rybach i tego nie będzie wiedział, bądź w baranie. Ale także i wszystkie inne znaki oczywiście, ale tutaj będzie bardzo istotne. Teraz, skoro już w baranie, mówimy o Saturnie w baranie, to baran to także głowa. Myślenie, głowa, rozsądek. Odwaga, by wyjść ze stada, o którym ja zawsze mówię, ze stada owiec i pójść własną drogę. Własną drogą, kreować tę drogę. Czyli wychodzimy z tłumu i mówimy, mm-mm, ja kieruję się własnym rozsądkiem, także intuicją, no bo mamy węzeł północny w rybach. Ja słucham snów, znaków, przeczuć i tak dalej, i tak dalej. Idę swoją drogą. A więc czas ociągania się, znoszenia władzy przez lata, no bo to jedni na cztery lata, na dwa lata, na pięć lat wybrani. Władzy, która zupełnie nie ma sensu. To się zmieni. Ludzie już będą teraz postrzegać to inaczej. Ludzie coraz <laughs> bardziej przebudzeni. Teraz ludzie ambitni i młodsi przywódcy, politycy. No, ja to odczuwam jako nieskorumpowani przez system. Młodsi. Będą patrzeć inaczej, chociaż polityk sam w sobie dla mnie jest, ma pejoratywne znaczenie, czyli negatywne, ale ważne, że jest ta młoda energia, no bo to baran. Pierwszy znak zodiaku. Dużo energii, działania, ogień, akcja. Więc to będzie bardzo ciekawy czas. Następnie, co jeszcze powiedzieć na temat Saturna? Widzicie, tego dwudziestego piątego maja, dwadzieścia pięć, patrzcie, piątka, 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 dwudziesty piąty, piąty, dwudziesty piąty, <laughs> jak w lustrze.
Saturn będzie w zero stopni. Zanim będzie w zero, będzie w dwudziestu dziewięciu. Zakończenia i początki. Reset. Ja bym powiedziała tego dwudziestego piątego maja dwadzieścia pięć. Reset. Startujemy na nowo. I naprawdę miejmy nadzieję. I wizualizujmy. Medytujmy, że to będzie w duchu my chcemy pokoju. Nie wojny, ale pokoju. Chcemy pokoju. Chcemy pokoju. Chcemy pokoju. I może tak być, że nastąpi ten podział, o którym powiedziałam na wstępie, na dwie kategorie ludzi, bo nie wszyscy będą przebudzeni. Także nie wszystkim zależy na wolności słowa, na braku wolności. I to będzie ta jedna część. A druga kategoria, druga część ludzi powie, bez wolności nie ma szczęścia, życia, zdrowia na ziemi. I ta część powie, my żyjemy, chcemy żyć po swojemu. Tworzymy własne wspólnoty i nie chcemy się podporządkować stadowi. Okay? W stadzie nie chcemy być. Kreujemy swoje, tak, to definitywnie widzę. Następnie zerknijmy na Uran. No Uran ma dwadzieścia siedem księżyców jako ciekawostkę, trzynaście pierścieni, najbardziej kolorowych, i Uran kręci się w przeciwną stronę <laughs> i na boku, co już mówi wam, jak ekscentryczna jest to planeta, która zarządza wodnikiem. I dlatego wodnika nie interesuje to, co robią wszyscy inni i stado, i być w stadzie. No to, to, to jest nie do pomyślenia. Uran, wodnik, <laughs> robi swoje. I nie interesuje. Ja mam, jak wiecie, Merkury w wodniku, więc mnie to nie interesuje, czy się wszystkim to podoba, czy nie. Dla mnie to by było straszne, gdyby się wszystkim podobało, co ja mówię. To znaczy, że coś nie robię tak. Jest inny, inna planeta i ponieważ mamy Pluton w wodniku, jest tu dużo energii. Do siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego Uran będzie w byku. Od siódmego siódmego. Dwie siódemki widzicie.
Będzie w znaku Bliźniętach do listopada dwa tysiące dwudziestego piątego, bo potem wróci do byka. O tym już będzie zupełnie innym razem mowa. Ale tu ten moment siódmego siódmego, czyli siódmego lipca, będzie to przejście z dwudziestu dziewięciu stopni do zera. Krytyczne oba stopnie zakończeń i początków. Więc tu mogą być nieprzewidziane sytuacje, szokujące informacje, niespodziewane wiadomości, komunikacja, media socjalne, radio, telewizja, krótkie podróże, to czego się uczymy, samochody, komunikacja, media socjalne, jak powiedziałam. No, coś może się w U S A pokazać, może się wszędzie na świecie pokazać, ale szczególnie widzę tutaj coś w Stanach Zjednoczonych. No i wreszcie Neptun, kochani. Neptun. Neptunowi zabiera sto sześćdziesiąt pięć lat ziemskich, a jeden rok na Ziemi to trzysta sześćdziesiąt pięć dni, żeby raz jeden okrążyć Słońce. No jest najdalej z tych czterech planet. Ma sześć pierścieni, ale trudno je dostrzec i ma trzynaście księżyców, o których wiemy, ale być może jeszcze jest ich więcej, no jest tak daleko. Ale jak tak słyszę tego, a może tego jest więcej, no to <laughs> odpowiada dobrze Neptunowi. Neptun opiekuje się znakiem ryb. A więc nigdy do końca nie jest wiadomo. Stąd jest pewna konfuzja, tajemniczość. Więc naprawdę świetnie pasuje tym, temu określeniu, które wam tu przed chwilą o tych pierścieniach i księżycach powiedziałam. I teraz w znaku ryb jest Neptun. I to od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego szóstego. trzydziestego marca, tu są znowu trójki, trzydziesty zero trzy jak w lustrze, będzie w zero stopniach w Baranie. Tego nawet sobie nie podkreśliłam, to robię to teraz, bo to wszystko jest bardzo ważne. Wejdzie w znak Barana, czyli wyjdzie ze znaku ryb i wejdzie w znak Barana trzydziestego marca. Znowu.
Zakończenia i początki. Oba stopnie krytyczne. No i kiedy był w rybach, kiedy ta Neptun, planeta była w rybach, w swoim własnym znaku, astrologia, widzicie, czytaniem z kart anielskich, ja właśnie zaczęłam w dwa tysiące dwunastym roku, wyobraźcie sobie, ja sama rybka. Spirytualizm, te wszystkie moje webinaria i znowu te pakiety, to wszystko, co ja proponuję i czego uczę od tylu lat, to jest właśnie Neptun w rybach, w moim własnym znaku. Sny, wizje, przeczucie, wielo- i międzywymiarowość, uzdrawianie, kwestia karmy, kwestia wiary. Ryba mówi, ja wierzę, ale także uzależnienia, szpitale, wirusy, więzienia, sprawy z tym związane. Ja i moja energia. To jest też to. Uczucia i emocje, bo to znak wodny. I zakończenie tej karmy. Zakończenie karmy. Charakterystyczne dla ryb. czwartego marca, bo to sprawdziłam, czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, właśnie sprawdziłam dosłownie przed nagrywaniem tego, Neptun w rybach będzie w dwudziestu dziewięciu stopniach. To jest stopień krytyczny zakończeń. I zacznie się od czwartego marca, natomiast trzydziestego, trzydziestego pierwszego marca będzie w zero stopniach w Baranie. Więc ten marzec będzie też, widzicie, jaki przebojowy, zakończeń i początków. Z wody, bo ryba to znak wodny, do barana, znaku ognia, znaku kardynalnego. To jest działanie, to jest akcja, to jest odwaga. Może być więcej pożarów? Może, bo to jest znak ognia. Płomień, pożar, ataki, bo baran dwa razy nie myśli, co ma zrobić, to zrobi. Pionierstwo jednak przy tym, odwaga, żeby pójść w swoją stronę, żeby nie iść w tym stadzie owiec. I początki. A więc połączenie, widzę tak marzec i kwiecień i później, to, to jest przede wszystkim teraz, właśnie w tym momencie. Ruszam do akcji, ale słucham swojej intuicji.
To wszystko, co reprezentuje spirytualizm, wiedza duchowa, o której mówię od dwa tysiące dwunastego roku. <laughs> Może bardziej dwa tysiące trzynastego, kiedy zaczęłam swój, e, kanał. Ale samo to, że posłuchałam i wyjechałam na Maui, gdzie przez trzy lata wcześniej uderzało mnie Maui, Maui, Maui i o tym opowiadałam już kilka razy. I wreszcie postanowiłam to zrobić. Właśnie od tego czasu zaczęła się nowa energia. dwa tysiące dwunasty rok. Wszystko zaczęło się zmieniać, moje życie zupełnie się zmieniło. A więc mamy, tu mogę już teraz do Was wrócić, może znowu na tle tego systemu słonecznego, żeby zakończyć i dopowiedzieć bardzo interesujący rok przed nami. Bardzo ciekawy. Rzeczy będą się zaczynały, ale jak to jak zawsze mówię, tam gdzie jest początek, tam także jest i koniec. Kończymy i zaczynamy, zaczynamy i kończymy. A więc oby to był rok pokoju, spokoju i rodziny, bo już to wszystko słyszeliście. I ja nie wyobrażam sobie tego inaczej. Szczerze mówiąc, ja nie widzę, że będą podsycane wojny w dwa tysiące dwudziestym piątym. Może na wiosnę dwa tysiące dwudziestym szóstym, ale już mam nadzieję, że do tego czasu ludzie będą w takiej ilości przebudzeni, że powiedzą nie. Mm-mm, no, no. Absolutnie jesteśmy pacyfistami, w żadne wojny nie wierzymy. Chcemy pokoju, spokoju i szczęśliwej rodziny. Zdrowej rodziny. Obfitej w błogosławieństwa i w to, co najlepsze dla nas wszystkich. A więc buziaczki, uściski, zapraszam do tych pakietów, kochani, wykupowania, jeżeli nie chcecie potem mieć to robione aż w kwietniu. Naprawdę ważna wiedza. Chyba nigdy nie była tak ważna, jak w tej chwili. Czas zakończyć z tymi karmami, z tym wszystkim, co było. I wchodząc do dwa tysiące dwudziestego piątego, słyszeliście, co powiedziałam, wejść w nowy rozdział życia. W lepszy, w szczęśliwy, w spokojny, w balansie i miłości bezwarunkowej. Buziaczki, kocham was i pa.